Gościem kolejnego podcastu Wydziału Zarządzania i Komunikacji Społecznej jest Stanisław Krzysztofek, nasz wydziałowy koordynator do spraw systemu U S O S. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Postaramy się w dzisiejszym odcinku opowiedzieć o studenckich kwestiach, które nurtują wielu z Was. Bardzo zależy nam, by był to taki poradniczek i padły dziś same konkretne pytania i odpowiedzi, z którymi borykacie się w codziennym studenckim życiu. Stanisławie, początek roku akademickiego to inauguracja, a ona może kojarzyć się niektórym studentom chociażby ze ślubowaniem studenta. Czym takie ślubowanie jest i jak ta procedura wygląda?
Ślubowanie to jest takie oficjalne przyrzeczenie, włączenie się do społeczności studentów uniwersytetu. Obecnie jest to ślubowanie składane online poprzez system U S O S Web, kiedyś oficjalnie podpisywane w sekretariacie podczas wpisu na studia. Natomiast teraz wystarczy kilka kliknięć i ślubowanie takie jest złożone. Tak jak wspomniałem, dzięki temu ślubowaniu oficjalnie potwierdzamy, że stajemy się członkiem społeczności studenckiej, przyrzekamy dążyć do prawdy, podstawy wszelkiej nauki, oczywiście zdobywać wytrwale wiedzę, umiejętności z pożytkiem dla ojczyzny, czy też dbać o dobre imię uniwersytetu i godność studencką. To są takie bardzo czasem mocne słowa, ale pamiętajmy, że budujemy społeczność studentów najlepszego uniwersytetu w Polsce.
Wspomniałeś o systemie U S O S. Myślę, że dla wielu będzie to element codzienności, ale na początku może on wydawać się nieodgadnioną kwestią. Czym ten system jest, do czego służy, dlaczego jest tak ważny?
Najczęściej studentom mówimy, że U S O S to jest taki e-dziennik dla studentów. Trochę poznali go oczywiście w szkole średniej, w szkole podstawowej. Tutaj U S O S daje więcej możliwości, bo przede wszystkim oczywiście podstawowe możliwości jak sprawdzenie harmonogramu, ocen, tego, czy występują ewentualnie jakieś potrzeby podpięć przedmiotów, ale przede wszystkim i głównym element tego systemu to jest możliwość składania podań. Podań o wpisy warunkowe, o powtarzanie roków, obsługi całego toku studiów. Studenci nie muszą odwiedzać sekretariatu, żeby złożyć te podania. Wystarczy zalogować się do systemu U S O S, wypełnić krótki formularz i przesłać go. Następnie jest to procedowane przez nas elektronicznie, więc mniej papierów, szybszy obieg spraw, no i przede wszystkim wygodniej dla studenta.
Mówiłeś o podpinaniu przedmiotów i z tym chyba kojarzy się każdy początek semestru, składanie deklaracji przedmiotów. Dlaczego to tak ważny dokument i dlaczego nie warto przeoczyć daty jego złożenia?
Deklaracja przedmiotów to jest dosyć istotny element w roku akademickim. Niedotrzymanie tego terminu i w ogóle niezłożenie deklaracji może spowodować skreślenie z listy studentów. A deklaracja przedmiotów to jest takie oświadczenie studenta, zobowiązanie, że będzie realizował dany zestaw przedmiotów i zajęć. Zazwyczaj on odzwierciedla jeden do jeden program studiów, ale najczęściej, kiedy pojawiają się jakieś przedmioty fakultatywne do wyboru, to wtedy po prostu student deklaruje, że będzie realizował ten zbiór przedmiotów, a nie inny. Istotne jest to, żeby do dwudziestego siódmego października złożyć deklarację przedmiotów, pamiętać o tym I deklaracja jest przed semestrem zimowym i tak samo przed semestrem letnim.
Z U S O S-em kojarzy się chyba jeszcze jedno pojęcie. Myślę, że przede wszystkim tym studentom, którzy oczekują już na wpis oceny zaliczeniowej, jest to migracja danych. Czy możesz wyjaśnić nam, na czym polega i dlaczego czasami bywa frustrująca?
Oj, zdecydowanie czasem bywa frustrująca. System U S O S ma swoją bolączkę właśnie w postaci migracji. Zazwyczaj ona się odbywa kolejnego dnia wczesnym rankiem. Studenci czasem widzą coś szybciej od pracownika sekretariatu albo na odwrót. I niestety to sprawia pewne problemy komunikacyjne, ale my zawsze staramy się też wyjaśnić, żeby mieć na uwadze to, że wpisanie oceny przez prowadzącego jest widoczne na przykład dopiero następnego dnia dla nas w sekretariacie i dopiero tego kolejnego dnia możemy rozpatrzyć jakieś podanie. I też w drugą stronę, student składając podanie, my widzimy je dopiero jutro. To jest taka pewna specyfika tego systemu. Zawsze jest ten plus jeden dzień związany z migracją danych.
Tutaj zdecydowanie warto wziąć sobie na to poprawkę i niekoniecznie uruchamiać wszystkie numery telefonów, tylko zdobyć się na odrobinę cierpliwości, poczekać do następnego dnia, do tej migracji danych.
Zdecydowanie. I tu jeszcze dopowiem, y, warto oczywiście uzbroić się w cierpliwość też jeśli chodzi o czas procedowania tych podań, bo nie zawsze mamy możliwość rozpatrzenia podania tego samego dnia. Bo pamiętajmy, podanie przechodzi przez kilka osób, które są na ścieżce jego rozpatrywania i nie zawsze udaje się to zrobić w jeden dzień. Dlatego też jest potrzeba czasem kilku dni roboczych na to, żeby takie podanie było rozpatrzone i wydana decyzja zgodna właśnie z przepisami, zgodna z regulaminem studiów.
Sporo dowiedzieliśmy się już o systemie U S O S. Wiemy, że jest takim podstawowym narzędziem komunikacji, poruszania się po świecie uniwersyteckim, po programie studiów. Innym, również identyfikującym elementem jest mail studencki. Czy możesz nam o nim opowiedzieć, dlaczego warto się nim posługiwać?
Zdecydowanie to jest istotny i ważny element. To jest element, który de facto zaraz po wpisie jest pierwszym krokiem, który powinien wykonać student. Ponieważ następnego dnia, tak sugerujemy, bo oczywiście migracja danych, założyć sobie, aktywować tego maila studenckiego. On ma prostą konstrukcję, bo to zazwyczaj jest imię, kropka, nazwisko, małpa, student, u j edu kropka p l i ten mail otwiera drzwi do wielu systemów i możliwości uniwersytetu, bo przede wszystkim do USOSa, o którym wspominaliśmy, ale także do poczty studenckiej, która działa w oparciu o Outlooka, do całego pakietu Microsoft, do Teamsa, do różnych programów i usług, które dla studentów są za darmo, a które finansuje uniwersytet, ale także do rzeszy różnych innych niezwiązanych z uniwersytetem, e, różnych promocji i tak dalej, na różne oprogramowanie, licencje, a to czasem się przydaje właśnie w trakcie studiów, aby móc zrobić jakiś ciekawy, niebanalny projekt.
Mailowy adres studencki to w takim razie całkiem dobra wizytówka i przepustka przede wszystkim do wielu możliwości, które stwarza uniwersytet.
To wizytówka. Dokładnie i proszę pamiętać, że każdy mail, ka-, cała komunikacja między studentem a uczelnią, uczelnią, czyli nauczycielem, czyli pracownikiem administracji, dowolną osobą związaną z uniwersytetem, powinna się odbywać mailami studenckimi. Przykładowo zaświadczenie o statusie studenta to jest dokument, który podpisywany jest przez pracownika sekretariatu podpisem elektronicznym i następnie wysyłany jest mailowo na studenta skrzynkę mailową w domenie małpa student u j edu kropka p l, czyli maila studenckiego.
Dzięki temu mamy gwarancję, że to zaświadczenie, które zawiera istotne dane osobowe, jest udostępniane wyłącznie osobie, która jest do tego upoważniona, którą jest student. Mamy gwarancję bezpieczeństwa przekazywanych informacji.
Jak w takim razie wygląda rejestracja na spotkania? Czy tutaj również posługujemy się mailem studenckim?
Przydaje się, jak najbardziej, bo pamiętajmy, pracownicy nie tylko obsługują studentów bezpośrednio, face to face, ale też zajmują się tak zwanym obrabianiem podań, zajmują się też innymi sprawami związanymi z dydaktyką i to wszystko należy łączyć z obsługą studenta. I dzięki temu my możemy zaplanować czas, ale z drugiej strony studenci, umawiając się na daną wizytę, mają gwarancję tego, że ktoś ich obsłuży, że ich sprawa, ich pytanie nie pozostanie bez odpowiedzi, albo po prostu nie natkną się na zamknięte drzwi sekretariatu. Rezerwacja wizyt to jest bardzo prosta kwestia. Wystarczy wejść na stronę naszego wydziału, odnaleźć osobę, kierunek, który nas interesuje, na którym jesteśmy i po prostu kliknąć w kalendarz. Wybieramy dowolny, dogodny termin. Co ważne, warto pamiętać, że tego samego dnia zazwyczaj nie da się umówić na wizytę, bo jest te pięć sześć godzin wyprzedzenia minimum i maksymalnie najpóźniejszy termin wizyty to jest siedem dni. To jest taki bufor bezpieczeństwa, tak aby ta wizyta mogła się skutecznie odbyć.
Jeśli w naszym studenckim życiu potrzebujemy złożyć jakiś wniosek, złożyć podanie, jak najlepiej i najsprawniej się za to zabrać?
Jeśli mamy jakiekolwiek wątpliwości, to najlepiej najpierw skontaktować się z pracownikiem, który obsługuje twój kierunek studiów. To pomoże rozwiać pewne wątpliwości i też sprawi, że faktycznie zostanie złożone prawidłowe podanie. Bo najgorszą rzeczą, najbardziej frustrującą dla studentów jest to, kiedy złoży błędne podanie, ono oczywiście pojawi się dopiero kolejnego dnia u nas, a odpowiedź na to błędne podanie dopiero kolejnego dnia. To już są dodatkowo plus trzy dni, powiedzmy. Więc to są te trzy dni, które de facto są zablokowane, a czas jest bardzo ważny, szczególnie pod koniec września, kiedy tych sytuacji podań studenckich jest coraz więcej i też więcej potrzeb, potrzeb w zakresie wpisów warunkowych, powtarzania roku studiów, kiedy faktycznie dyrekcja, pani dziekan, my mamy więcej tych podań do przeprocedowania, więc tutaj warto mieć to na uwadze, żeby zawczasu złożyć podanie, a tak jak wspomniałem, skontaktować się w razie wątpliwości z sekretariatem i nie obawiać się składania podań przez system USOS Web, bo tam jest bardzo szeroki katalog podań dostępnych, które można złożyć online, ale oczywiście są takie podania, które wymagają formy pisemnej, ich nie ominiemy czasem, a to są takie podania jak rezygnacja ze studiów.
Czy jeszcze jakieś?
Też sprawy finansowe, jakieś rozłożenie na raty, odroczenie płatności, to są takie sprawy, które muszą e, mieć bieg w formie papierowej lub poprzez formy elektroniczne doręczenia ePUAP, bo oczywiście też na to jesteśmy gotowi. Pamiętajmy, że wtedy jest wydawana decyzja administracyjna. To jest takie bardziej oficjalne pismo zgodne z, z przepisami administracyjnymi, więc trochę ścieżka jest też dłuższa i bardziej formalna.
Czy możemy jeszcze powiedzieć, gdzie możemy sprawdzić, jaką formą procedowane jest dane pismo?
Jak najbardziej. Wystarczy odwiedzić stronę wydziału. Tam mamy zakładkę studenci i następnie podania. Tak się staraliśmy w bardzo prosty sposób rozpisać poszczególne informacje, które podania w USOSie są dostępne, które wymagają wersji papierowej. Też przygotowaliśmy wzory podań, które wystarczy pobrać, uzupełnić, zapisać do pliku P D F, a następnie podpisać profilem zaufanym i wysłać ePUAP-em. Nie trzeba nigdzie wychodzić, nie trzeba iść na pocztę. A jeśli ktoś chce szybko zrezygnować ze studiów albo ma potrzebę złożenia wniosku o odroczenie płatności jakiejś, no to może to zrobić po prostu w ciągu kilku minut i jest to skutecznie doręczone, a przez nas procedowane.
Dokumentem, na które często jest duże zapotrzebowanie wśród studentów, jest zaświadczenie o statusie studenta. Jak tutaj wygląda procedura?
Od razu dopowiem, studenci pierwszego roku mogą je otrzymać dopiero po pierwszego października, de facto od pierwszego października, bo wtedy stają się studentami, ale studenci kolejnych wyższych lat studiów w dowolnym momencie. Najprostsza ścieżka, jeśli potrzebujemy zaświadczenie w formie elektronicznej, w formie pliku P D F, to wystarczy napisać maila do danego pracownika, który obsługuje twój tok studiów i po prostu w odpowiedzi w mailu zwrotnym otrzymasz takie zaświadczenie, które będzie podpisane podpisem elektronicznym kwalifikowanym. To jest najprostsza, najszybsza ścieżka. Ewentualnie, jeśli jest potrzeba otrzymania wersji papierowej, no to oczywiście można się umówić na wizytę do sekretariatu i wtedy odebrać takie zaświadczenie. Ale w większości przypadków, w większości spraw wystarczy zaświadczenie elektroniczne, bo naprawdę wiele urzędów, wielu pracodawców takie zaświadczenia elektroniczne jak najbardziej akceptuje.
Wiemy już, jak załatwiać sprawy formalne, ale być może dla części z nas kłopotem jest, do której jednostki się zgłosić. Mam tutaj na myśli podział zadań między dziekanatem a sekretariatem danego kierunku, danego instytutu. Skąd mamy wiedzieć, dokąd się udać?
Najlepiej zawsze udać się do jednostki najbliższej nam, czyli do sekretariatu, który bezpośrednio prowadzi studia. Studenci często nie są pewni, w jakim instytucie studiują. Warto wtedy zobaczyć po prostu na naszą stronę i krótko tam są opisane kierunki studiów i też które instytuty prowadzą. Większość spraw w przypadku naszego wydziału, bo pamiętajmy, nasz wydział to jest kilka tysięcy studentów. To jest wiele problemów, wiele różnych spraw, wiele wyzwań, które w codziennym życiu studenta się pojawiają. Najczęściej z nimi zwracać się najlepiej bezpośrednio do sekretariatu, nie dziekanatu. Dziekanat to jest taka druga linia, gdzie bezpośrednio działa przy pani dziekan, są rozpatrywane te sprawy, ale pierwsze pytania najlepiej kierować do sekretariatu. W większości spraw to jest miejsce idealne do tego, żeby uzyskać tam odpowiedź, informacje i wsparcie.
To, o czym opowiadasz, buduje obraz dużej administracyjnej machiny, która cały czas pracuje na to, by uniwersytet mógł działać, a studenci studiować. Jak opisałbyś najgorętszy, najbardziej pracowity okres w roku akademickim? Jak taka praca wygląda i dlaczego, po raz kolejny podkreślmy to, nie warto zostawiać załatwiania spraw na ostatni moment?
Sprawy zostawione na ostatni moment niestety są często nacechowane negatywnymi emocjami, bo student chce załatwić coś szybciej, chce mieć szyb- od razu decyzję. Z drugiej strony pracownik, dyrektor, osoba, która rozpatruje podanie, też chce jak najszybciej to podanie rozpatrzyć, ale niestety nie zawsze jest to możliwe, ponieważ trzeba ustalić też dodatkowe fakty, zebrać dodatkowe informacje i po prostu zweryfikować niektóre sprawy związane z tokiem studiów danego studenta. Najgorętszy okres to jest oczywiście końcówka września, początek października. To jest okres, kiedy w sekretariacie się dzieje bardzo dużo. Pracownicy mają dużo zadań, obowiązków do zrobienia i czasem pojawiają się jeszcze bardzo pilne sprawy podań studentów, które są jakby, że tak powiem, wrzutkami i trzeba też o nich pamiętać i mieć je na uwadze.
Więc dużo emocji się tam pojawia, dużo spraw. Wtedy szczególnie też prosimy o wyrozumiałość. My też początkiem października zmieniamy trochę godziny dyżurów dla studentów w sekretariatach, żeby było troszkę więcej czasu na rozliczenie roku, wpisanie na wszystkie przedmioty, zweryfikowanie podpięć, czy też ewentualnie właśnie kwestii ślubowań, deklaracji przedmiotów, bo dużo się dzieje.
W takim razie, jak studenci mogą przyspieszyć, pomóc w lepszym procedowaniu spraw?
Wbrew pozorom, wysłanie kilku maili w jednej sprawie, aby dopytać, na jakim etapie ona się znajduje, nie przyspiesza sprawy. To wymaga dodatkowego zachodu, żeby sprawdzić, odpowiedzieć. Lepiej zdecydowanie przygotować kompletny wniosek, zadbać o to, żeby treść podania była kompletna, opisywała sytuację, w której się znajdujesz, ale też do podania, żeby załączone były cały komplet załączników, które potwierdzają ten, tę sytuację. To sprawi, że na późniejszych etapach rozpatrywania wniosku przez dyrekcję, przez panią dziekan, ta osoba będzie mogła, będzie miała lepszy pogląd na całą sprawę, a dzięki temu będzie mogła podjąć lepszą decyzję. Pamiętajmy, że też czas na wydanie decyzji, jego wydłużenie wynika z tego, że czasem sprawa wymaga dodatkowej konsultacji, ale też głębszej weryfikacji zgodności z przepisami, a szczególnie z regulaminem studiów. Pamiętajmy, że każda decyzja wydana przez dyrektorów i dziekanów musi być zgodna z literą prawa, zgodna z regulaminem studiów, z wewnętrznymi aktami uniwersytetu, co też wymaga dodatkowego czasu. Jeśli podanie wymaga podpisu i też złożenia tego wniosku w formie na przykład pisemnej, to warto rozważyć podpisanie tego wniosku elektronicznie, podpisem zaufanym lub podpisem kwalifikowanym, jeśli posiadasz. Ten podpis zaufany jest dostępny dla każdego za darmo, wystarczy mObywatel, a później samo złożenie tego podania po jego podpisaniu też warto zrobić elektronicznie przez ePUAP lub e-doręczenia. Nie musisz iść na pocztę, nie musisz wysyłać tego listu poleconego, możesz to zrobić za darmo online, a dzięki temu my szybciej otrzymamy ten, to podanie i będziemy mogli zająć się jego procedowaniem. I też decyzja szybciej trafi do ciebie, bo nie będzie również wysłana pocztą tradycyjną, tylko elektroniczną, zgodnie z przepisami.
Elementem, który zostawiliśmy na sam koniec, ale bardzo, bardzo istotnym w życiu studentów, są legitymacje studenckie. Gorący okres październikowy, odbieranie legitymacji dla nowych studentów i tak zwane podbijanie tych, które zostały już wydane wcześniej. Jak to wygląda? Jak o taką legitymację można się ubiegać? Dlaczego warto ją u siebie mieć?
I tutaj pojawia się bardzo zaskakujący fakt, ponieważ od tego roku akademickiego studenci rozpoczynający studia nie otrzymują plastikowej legitymacji, więc nie ma potrzeby jej podbijania w sekretariacie w późniejszym czasie. Każdy student, który posiada numer PESEL, a w większości przypadków każdy taki numer posiada, dzięki aplikacji mObywatel, systemowi USOS Web, może taką legitymację aktywować w mObywatelu. Oczywiście wcześniej nasi studenci też mogli aktywować sobie taką mLegitymację w mObywatelu. Do jej aktywacji było wymagane przedłużenie plastikowej fizycznej legitymacji. Teraz są to dwa oddzielne byty.
Nie ma potrzeby przedłużania fizycznej plastikowej legitymacji, by mieć aktywną mLegitymację. Można zrezygnować z używania plastikowej legitymacji, a tym samym potrzeby jej przedłużania, udawania się do sekretariatu po hologramy i tak dalej. Zachęcamy do tego, żeby korzystać z mLegitymacji, pamiętać o jej aktywacji i pamiętać też o tym, że po semestrze zimowym należy ją ręcznie przedłużyć, jakby to dokonuje student, musi ponownie aktywować sobie tą mLegitymację w mObywatelu. I de facto jest to uznawane wszędzie, w komunikacji publicznej w Krakowie, w pociągach, w instytucjach kultury, w muzeach, gdzie te zniżki studentom się należą, bo to jest pełnoprawny dokument.
Oby w takim razie procedowanie wszystkich dokumentów przebiegało sprawnie, podania były wysyłane kilka minut przed deadline'em, a nie na ostatni moment.
Albo troszkę wcześniej.
Dokładnie. Z nami był Stanisław Krzysztofek, wydziałowy koordynator do spraw systemu U S O S. Pięknie dziękujemy.
<laughs> Super, dziękuję bardzo i powodzenia.
Do usłyszenia. Do usłyszenia.